Cześć wam, chwała Bogu, witam was ponownie. Tak wiem, coś często ostatnio się <laughs> nagrywam. No ale tak mnie Bóg prowadzi, tak mnie w duchu tak mam i, i tak to się dzieje. No. I co chciałem powiedzieć, ja chcę wam powiedzieć, że ja się więcej nie będę odnosił do komentarzy, do danych postów, czy tam filmów, których stawiam, czy czegokolwiek, bo jest tak naprawdę, to i tak nic nie da w sumie. I ci, co, jak to Jezus powiedział, ci, co chcą czynić nieprawość, niech czynią nieprawość. Ci, co chcą czynić sprawiedliwość, niech czynią sprawiedliwość. Ci, co chcą się uświęcać, niech się uświęcają, prawda? I niech tak się dzieje. Mam tylko jedną, a może i nawet kilka złych wiadomości dla takich ludzi, bo ja <laughs> mnie tylko, ja się wierzę, umacniam cały czas. Ja nie przestanę nagrywać, czy pisać, stawiać postów. I do złego też mam, przekazuję mu do tego tam z dołu psychopaty, że ja się nie poddam, jestem z Jezusem. On już nie weźmie w swoje szpony, choćby nie wiem co. Ja żyję w Bogu, trwam w Bogu, Bóg żyje we mnie. I do moich wrogów, albo ci, co czyhają na mnie, pamiętajcie, ja muszę być mężny i mocny, jak to Bóg powiedział, i taki też jestem. Nie boję się zła, niczego, choćby szedł ciemną doliną zła się nie ulęknę. No i jeśli Bóg ze mną, to któż przeciwko mnie? <laughs> No któż? Prawda? Nie lękam się nikogo, niczego, nawet jakby czyhał ktoś na moje życie, czy chciałby mi odebrać życie, to nic. To tylko ciało jest. Zabiją moje ciało, ale mój duch będzie zbawiony, moja dusza. No i to i tak by przyniosło raczej efekt odwrotny, bo stałem się męczennikiem wierzę. Prawda? Jak wielu świętych, którzy ponieśli życie za wiarę. To jest tylko o, ogromne uświęcenie, naprawdę. Jeśli ktoś mnie prześladuje, śmieje się ze mnie, wyzywa mnie lub uciska mnie, nie dbam o to, naprawdę. Bo jak Jezus powiedział, my jesteśmy błogosławieni z tego powodu i mamy się tylko cieszyć. Wielka jest nasza nagroda w niebie. Możecie mi wszystko zabrać tutaj, nawet co mam. Co z tego, już Bóg raz raz zabrał wszystko. I tylko po to, żeby mnie odmienić, całe moje życie. Nauczyłem się żyć bez tego. I po prostu dobra do mnie błogosławi i dobra do mnie wracają.
I dobra do mnie wracają. I, i no. Więc możecie mi nawet mnie całego okraść, wszystko mi zabrać. Ja tutaj skarbów nie zbieram na ziemi, tylko skarby gromadzę sobie w niebie. Tam, gdzie mur i mól go nie zniszczą, prawda? Żaden złodziej się tam nie dostanie, ani nikt mi nie ukradnie. No i ja będę dalej głosił Słowo Boże, czy się to komuś podoba, czy nie. Tak więc tych, co to boli, kłuj ich to w oczy. Nie słuchajcie wtedy, nie musicie mieć mnie w znajomych. Ja to rozumiem, każdy ma wolną wolę, ja nikogo do niczego nie będę zmuszał, do wiary. Ja na swoim przykładzie, tak jak mówiłem w innych filmikach, po prostu na swoim przykładzie podaję, jakie cuda Bóg czyni, co Bóg może działać, jak Bóg może odmienić człowieka. Bo ci, co mnie znają, ci, co byli blisko mnie lub ci, co coś ze mną robili w tych czasach, co ja zrobiłem, dziwne rzeczy, to wiedzą, jaki ja byłem. I widzą teraz po mnie, jak ja się zmieniłem, jak ja rozmawiam, jak ja się zachowuję. I samo to już o czym świadczy, prawda? Bo ja nie wierzę w to, że ja bym się tak po prostu zmienił. No i ja się ukorzyłem, ja się zawołałem do Boga, do Jezusa. Przyjąłem Go do swojego serca. I tylko On mnie uzdrowił, uwolnił ze wszystkiego. Nikt inny. Tak jak już wam powtarzałem. I życie z Bogu w Chrystusie to jest coś wspaniałego. Jeśli rodzina mnie opuści, tutaj ziemska, czy bracia, czy ktokolwiek, ja mam nową rodzinę w Chrystusie. Jak to Jezus powiedział, jak przyszła do Niego yy, jego tutaj ziemska matka, niewiasta, kobieta, która chciała urodzić ciało, ciało, w którym był Bóg. I jego bracia, bo Jezus też miał braci, czterech braci wymienionych są w Ewangelii i minimum dwie siostry przynajmniej. Są z imienia wymienieni nawet Jakub, Juda, bodajże, tak? No. I co Jezus odpowiedział? Któż jest braćmi moimi i któż jest matką moją? Tylko ci, co słuchają Słowa Bożego, są moimi braćmi i moją matką. Rozumiecie to? Czyli rodziną Chrystusa i rodziną w Chrystusie są ci, którzy przyjęli Chrystusa, Słowo Boga, wypełniają Jego wolę, są nowonarodzeni w Chrystusie i to my jesteśmy członkami ciała Chrystusowego. My w Nim żyjemy, On żyje w nas. Jesteśmy jednym ciałem, każde ciało do czegoś innego służy, wiadomo, każdy członek, każdy ma jakiś inny dar, każdy ma jakąś inną misję tutaj. Inaczej go Duch powołał. I tak to właśnie działa.
Tak więc, jak powiedziałem, obojętnie co zły chciałby robić lub ludzie od niego, bo jak wiadomo jest potomstwo szatana i jest potomstwo Boga na świecie, co było zapowiedziane już przy upadku człowieka. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu pięty, prawda? Będzie potomstwo, jak to tam było mówione. I nic nie zdziałacie. Możecie robić co chcecie, ja się was nie lękam, nie boję. Ze mną jest Bóg. I tyle, co miałem do powiedzenia w tej sprawie. No. <laughs> Ja się cieszę, że ja żyję w Bogu z Chrystusem, że to życie jest zupełnie całkiem inne, inaczej patrzę na wszystko, otworzył mi oczy. Cała zasłona taką, co miałem, ślepą, uff, kurtyna. Duch Święty we mnie działa, ja to czuję przecież, to nawet widać, słychać po tym, jak ja rozmawiam. Uwierzcie w Jezusa Chrystusa. Naprawdę, bo tylko On jest zbawieniem dla naszej duszy. I na całe chcecie ludzie iść na wieczne potępienie. Myślicie, że Boga nie ma, bo tak wam wmówiono i tak myśl, i nie wiem, no, tak wam mówią coś, nie wiem, ludzie, oglądacie jakieś dziwne, różne programy w gazetach, to to jest, to jest propaganda, taka propaganda wmawiane komuś coś od dziecka i tak to jest. Bóg istnieje i szkoda mi każdego człowieka, który w to nie wierzy, naprawdę, i pójdzie na zatracenie. Ja modlę się za każdą osobę, aby każdy poznał Jezusa Chrystusa i był zbawiony, żeby przyszedł do Niego. Bóg też chce tego. Tylko że Bóg dał każdemu wolną wolę i nie ingeruje w nas ludzi. I nie będzie jak jakiś czarodziej spełniał naszych życzeń i zachcianek, czegokolwiek, prawda? Bo to i patrzy na nas, jak my chcemy. To, to jest nasz test tutaj na ziemi, jak ja mówiłem. Dlaczego On ma ingerować w nas? To my wybieramy, gdzie chcemy iść, czy do nieba, czy do piekła. Na wieczne zatracenie. Odłączenie, odłączone na wieki od Boga. Rozumiecie, co to jest? To jest katastrofa. Ja byłem tu na ziemi odłączony od Boga, ja wiem, co się ze mną działo. A mimo to Bóg mnie cały czas dawał mi jakieś wskazówki, pokazywał mi się w jakiś sposób, w małych, drobnych szczegółach, żebym przyszedł do Niego i wrócił. I poruszał moje sumienie. Grzech mnie zaczął męczyć i dręczyć i czułem się z tym źle. Upadłem całkowicie już. Zwróciłem się do Niego i mnie uratował. Chwała Mu na wieki za to. Dziękuję Bogu, że naprawdę odmienił mnie całkowicie. Kocham Go, kocham Jezusa. Będę z Nim na wieki. Stańcie z Bogiem. Chwała Jezusowi. Tylko Jezus.